Od teraz możecie mówić do mnie Robert Downey junior, bo ten samochód miał swój przedpremierowy pokaz w filmie Avengers Endgame, w którym woził się Tony Stark, co widzicie teraz na ekranie. No i dzisiaj przetestujemy dla Was Audi e-trona G T, który swoją premierę oficjalną miał w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ja jestem Jakub Pajka, to jest Pajka Prowadzi i zapraszam Was na test tego samochodu. Czy właśnie tak według Audi wygląda przyszłość motoryzacji elektrycznej? Tak, to jest właśnie ich prezentacja tego, co oni sobie o tym wyobrażają, jak widzą tą przyszłość. Zatem, czy ten samochód już lata? Nie, nie lata, ale ma dużo innych plusów, choćby takich, że wrażenia z jazdy tym samochodem są takie właśnie, jakbyśmy latali. No a za ten napęd odpowiada tutaj oczywiście quattro, no bo jakże może być inaczej w Audi, ale to quattro jest troszkę inne, działa na innej zasadzie. Są tutaj dwa silniki elektryczne, jeden na przedniej osi, drugi na tylnej. Ten z tyłu jest mocniejszy, żeby auto było bardziej nadsterowne niż podsterowne. No i łączna moc tych silników to jest pięćset trzydzieści koni i sześćset czterdzieści niutonometrów momentu obrotowego dla wersji G T. No oczywiście R S K jest szybsza, ale dzisiaj powiemy sobie trochę o tej słabszej odmianie. osiemdziesiąt trzy przecinek siedem kilowatogodzin to jest pojemność baterii netto, czyli tej użytecznej dla właśnie tego modelu, co zapewnia zasięg według W L T P pięćset dwa kilometry. Czy tyle jest naprawdę? To sprawdzimy później. Rozmawiając o Audi e-tronie G T, nie można zapomnieć o jego gigantycznych wymiarach. Jest to praktycznie Audi A osiem, czyli topowa limuzyna z gamy Audi. Ma bowiem pięć metrów bez jednego centymetra i sto czterdzieści centymetrów wzrostu. No a teraz zapraszam Was do wnętrza. Spójrzcie tylko na to. Drzwi oczywiście muszą być bezramkowe, no bo jest to Gran Turismo, ale ta skóra z tym drewnem. Majstersztyk. To ja standardowo przypomnę Wam o nawadnianiu. No i razem z nawadnianiem oczywiście sprawdzamy sobie test podręcznego bidonu. Proszę bardzo. Wchodzi, trzyma się elegancko, test zdany na piątkę i tak samo kieszenie boczne są bardzo duże. Możecie zobaczyć sobie tam, jak wygląda pięknie ten boczek drzwiowy. Zobaczcie to połączenie kolorów. Do tego oczywiście nagłośnienie Bang Olufsen, Alcantara, skóra i drewno. No proszę Państwa, cudownie to wygląda, ale tutaj też ten design, szczerze mówiąc, podoba mi się. Z reguły jestem nastawiony sceptycznie do designu Audi, ale ten, y, e-tron no jednak wyróżnia się troszkę spośród tych wszystkich innych modeli. Dwa ekrany, jeden o rozdzielczości dwanaście i trzy cale, drugi dziesięć przecinek jeden. Mamy na kierownicy manetki do zmiany rekuperacji, a nie biegów, bo ta skrzynia biegów jest dwustopniowa, ale tych biegów oczywiście zmieniać nie możemy. Manetki, jak to w elektrykach, służą do rekuperacji, żeby działała ona silniej albo słabiej. Chciałem jeszcze, żebyście też zwrócili uwagę tutaj na te przyciski. To są przyciski prawdziwe, prawdziwe przyciski w elektryku. Czy to jest przyszłość? No to nie jest przyszłość, ale Audi uznało, że tak trochę old fashioned zrobi to właśnie tutaj w kokpicie. No i szczerze mówiąc, dla mnie jest to oczywiście plus. To teraz porozmawiamy sobie o tym, co jest z tyłu i czy w ogóle tam jest dla kogokolwiek miejsce. Jak za każdym razem przypomnę Wam, ile mam wzrostu, bo mam metr osiemdziesiąt pięć, siedzę sam za sobą. No i zobaczcie, ile mam miejsca. O dziwo, naprawdę się tego nie spodziewałem. Wiadomo, szklany dach też troszkę tego miejsca nad głową zabiera, ale mimo wszystko, no tutaj z boku, z tej strony, dotykam trochę głową, ale szczerze mówiąc, nawet na dłuższą trasę myślę, że czułbym się tutaj w miarę komfortowo. Jedyny minus taki, że nóg za bardzo pod fotel nie mogę wsunąć, bo też tutaj, jak widzicie, jest kratka z nawiewem, która trochę nam to miejsce ogranicza. Tutaj jest tak śmiesznie wciśnięte, chodź zobacz, jak tutaj to wygląda. Jest takie specjalna jakby etui na zapięcie pasa. No i mamy też podłokietnik, który wyciąga się tutaj za pomocą takiego przycisku. Jak go otworzymy, mamy oczywiście cup holdery, ale nie są one w żaden sposób zakryte, więc tak naprawdę łokieć opieramy o twardy plastik, co w ogóle nie jest fajne ani wygodne. Możemy też sobie tutaj te fotele oczywiście złożyć. Bardzo proszę, w taki sposób, co oczywiście tworzy nam tutaj taką płaską podłogę. Zaraz, to nie jest takie proste, bo trzeba najpierw sobie zagłówki, no i tak tego nie złożymy, bo fotel jest za bardzo odjechany do tyłu, aczkolwiek musicie uwierzyć mi na słowo, że po złożeniu tych foteli podłoga jest płaska. To teraz pokażę Wam coś, czego jeszcze nie pokazaliśmy, czyli tył samochodu. To jest właśnie spoiler, który wysuwa się przy prędkości stu dwudziestu kilometrów na godzinę sam, a teraz wysunąłem go oczywiście ręcznie i otworzymy sobie przy okazji bagażnik z kluczyka. Albo tego nie zrobimy, tylko zrobimy to po prostu ręcznie. Bo oczywiście na kluczyku też jest taka opcja, tylko że samochód jest odpalony i oczywiście nie chciało zadziałać. czterysta pięć litrów w e-tronie G T, trzysta sześćdziesiąt sześć w e-tronie G T R S. Czyli tutaj bagażnik jest nieco większy. Mamy też tutaj tak pod podłogą taki jeszcze malutki schowek. Oczywiście no nie jest to może jakiś tutaj samochód y, ogromny na wakacje na dwa tygodnie, ale spokojnie myślę, w cztery osoby jesteśmy w stanie się tutaj zabrać. Ale to nie jest jedyny bagażnik, który ma ten samochód. Ale najpierw pokażę Wam, jak się go otwiera, bo to też jest zagadka. Bagażnik otwiera się tutaj.
Za pomocą takiego przycisku wyskakuje nam klapa z przodu, którą też musimy odblokować jak zwykłą maskę, taką dźwigienką. Jak już dźwigienkę znajdziemy, mamy tutaj do dyspozycji osiemdziesiąt pięć litrów przestrzeni bagażowej z przodu. No, mamy tutaj głównie kable do ładowania, jakieś takie zaślepki i różne inne gadżety. W każdym razie, jeśli tych kabli nie potrzebujemy, to możemy je sobie gdzieś wywalić i mieć dodatkowy bagażnik. Fajne. To teraz trzy rzeczy na tak i trzy rzeczy na nie. Zacznijmy od pozytywów. Pierwszym pozytywem jest to, że ten samochód świetnie wybiera nierówności. Oczywiście masa tutaj robi swoje, bo jest to dwa czterysta niecałe. Więc jest to bardzo ciężki samochód. Koło to jest dwadzieścia cali. Opcjonalnie możemy mieć oczywiście też mniejsze dziewiętnastki, ale nawet dwudziestki jedynki. Tu są dwudziestki, które świetnie radzą sobie z polskimi dziurami. Druga rzecz na tak w tym samochodzie to oczywiście miejsce w środku. To auto jest nieco większe niż rodzima konstrukcja, czyli Taycan. I tutaj naprawdę dwumetrowiec bez problemu może sobie usiąść i ustawić taką wyścigową pozycję, bo tutaj naprawdę fotel zjeżdża bardzo nisko. No i trzecia rzecz na tak to jest design. Ten samochód wygląda świetnie i naprawdę na żywo robi piorunujące wrażenie. Wszystkie tutaj te wloty powietrza są prawdziwe. Nie są to żadne fejkowe wydechy czy właśnie takie atrapy. Tutaj, jak podejdziecie zobaczyć, przelatuje powietrze. Tutaj wylatuje to powietrze. To wszystko jest po to, żeby to auto jeździło jak najlepiej, chłodziło dobrze baterię, hamulce było jak najbardziej ergonomiczne i to Audi udało się zrobić świetnie. A teraz trzy rzeczy na nie. No to zaczniemy od tyłu. Od kamery cofania, która nie jest wyposażeniem standardowym w Audi e-tronie G T. No właśnie, nie jest. Dlaczego? Jak to się w ogóle wydarzyło? Ja nie mam zielonego pojęcia, ale takie rzeczy już powinny w tych samochodach być po prostu, no tak o, z bomby. No przecież dwudziesty pierwszy wiek, no to nie jest Dacia, tak? To jest Audi, marka premium. No ale właśnie przy okazji nasuwa nam się druga rzecz, kolejny minus, czyli te wszystkie dodatki w tym samochodzie są potężnie drogie. Żeby ten samochód sobie doposażyć do takiego, e, właśnie jak mamy na przykład tutaj tego testowego, e, czy w ogóle już nie mówiąc o e-tronie R S, no to te dodatki tworzą gigantyczne kwoty, ale do tego wrócę jeszcze za chwilę. No i ostatnia, trzecia rzecz, no nie, w tym samochodzie to jest znaczek. Jest to Audi, a nie Porsche. Porsche Taycan jest nieco tańsze. Oczywiście w tej wersji podstawowej, czyli tylko z napędem na tylną oś. Wersja oczywiście taka jak ta, która powinna odpowiadać tej wersji oczywiście, czyli z napędem na cztery koła, jest już troszkę droższa od e, Audi G T, ale czy szczerze mówiąc, wydając już tyle kasy, nie lepiej jest kupić sobie trochę bardziej prestiżowe logo, czyli Porsche? No wydaje mi się, że chyba jednak tak, plus ten, ten samochód też jest minimalnie mniejszy, co może wpłynąć oczywiście pozytywnie na poruszanie się czy po mieście, ale również na torze, bo te samochody są też nastawione na jazdę torową.
Także to tyle z minusów, a teraz powiemy sobie o ciekawym dodatkowym wyposażeniu, które możemy mieć w tym aucie. Bazowa cena podstawowego modelu to jest czterysta sześćdziesiąt osiem tysięcy. Oczywiście ta cena może bardzo szybko pójść do góry za pośrednictwem przeróżnych dodatków. Jak spojrzymy sobie na to koło, jest tutaj piękny pomarańczowy zacisk, który jest tutaj stalowy, czyli jest to podstawowa wersja. Do tego możemy mieć jeszcze dwie inne, z topową odmianą ceramiczną, która kosztuje czterdzieści patyków. No ale na przykład też, jeśli chcemy troszkę zaszpanować, albo no nawet nie tylko tyle co zaszpanować, ale po prostu na przykład mniej energii zużyć, możemy sobie dokupić Air Suspension, które obniża się w zależności od wybranego trybu. W trybie Lift podnosi się o dwa centymetry, żeby nam się łatwiej wsiadało, a w trybie choćby Efficiency, czyli takim trybie, który ma za zadanie spalać mniej tego paliwa, może się obniżyć aż o dwa centymetry, czyli łączny ruch w górę i w dół to aż cztery centymetry. Za takie trzykomorowe pneumatyczne zawieszenie musimy oczywiście słono zapłacić, bo w standardzie mamy tutaj jedynie zawieszenie, które się utwardza w zależności od trybu jazdy. No ale na przykład jeśli chcemy na tylnej osi mieć L S D, czyli, e, mechanizm różnicowy o ograniczonym poślizgu, no to tutaj w standardzie mamy tylko taki w zasadzie bajer, który nam przyhamowuje jakby przez A B S wewnętrzne koło, przez to to zewnętrzne ma więcej momentu. No to jeśli chcemy po prostu klasyczne L S D, siedem i pół koła na dzień dobry musimy wydać. Idąc dalej, tylna oś skrętna siedem tysięcy. Przydaje się, wiadomo, auto lepiej skręca, lepiej się prowadzi, no ale jest to siedem tysięcy. Head-up display, czyli taka w sumie pierdoła, która jest już w każdym nowym samochodzie, siedem tysięcy. Pakiet Czerni Plus. Czerni Plus, fajna nazwa. Nazywa się tak oczywiście ten pakiet, który sprawia, że ten znaczek tutaj jest czarny, że to wszystko jest czarne, znaczek z tyłu jest czarny. Prawie osiem tysięcy złotych za coś takiego. Ale to nie wszystko. Jeśli chcemy mieć dodatkowe dwa głośniczki wewnątrz i jeden głośniczek z zewnątrz, który będzie emitował dźwięk auta elektrycznego. Nie mowa tutaj o systemie A W A S, który jest oczywiście bezpieczeństwem dla przede wszystkim pieszych, którzy nie słyszą elektryka, ale ten system ma za zadanie jedynie ostrzegać ludzi. A my możemy sobie dokupić za dwa i pół klocka taki system, który będzie nam oczywiście nasze uszy tutaj udobruchał podczas jazdy, bo wiadomo, elektryk nie wydaje żadnego fajnego dźwięku, więc musimy sobie to wspomagać jakimś głośniczkiem, co jest rozwiązaniem dla mnie mocno średnim.
Jedziemy sobie już e-tronem G T i wyzerowaliśmy sobie właśnie pamięć tymczasową po to, żeby sprawdzić, jakie będzie zużycie prądu. Aktualnie zasięg pokazuje nam trzysta trzydzieści dziewięć kilometrów, tylko musimy wspomnieć o tym, że mamy aktualnie zero stopni, no i samochód jest naładowany do około dziewięćdziesięciu procent, a też wcześniej nie był jakoś raczej traktowany zbyt oszczędnie, a teraz sobie też go nie będziemy przez chwilę traktować zbyt oszczędnie, bo właśnie mieliśmy zielone światło i byliśmy na nich pierwsi. No a przy takim samochodzie raczej jest to kuszące, żeby sobie troszkę przyspieszyć. No i już nam wzrost energii pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt jeden, ale sobie spada, także myślę, że teraz sobie chwilę pojeździmy spokojnie i trochę o tym aucie Wam poopowiadam, bo ma on zasięg pięćset dwa kilometry według W L T P. Jest to, jak już dotychczasowe testy pokazywały, nawet realne do osiągnięcia. Oczywiście musimy jeździć, no, ostrożnie z gazem. W każdym razie, wiadomo, w zimę zawsze ten zasięg będzie nam troszkę spadał ze względu na niskie temperatury i przez to, że po prostu bateria niestety w takich temperaturach nie jest to, nie jest to optymalna temperatura pracy takich baterii. Niemniej jednak yy, zużycie powinno być tutaj na poziomie od dziewiętnastu do dwudziestu jeden kilowatogodzin na sto kilometrów i zobaczymy, czy też takie uda nam się teraz osiągnąć przez te e, paręnaście minut jazdy. W każdym razie, tak jak już też Wam powiedziałem, masa tego samochodu jest dosyć duża, bo dwa, dwie tony czterysta około. To też wpływa właśnie na to wybieranie dziur, po których teraz jeździmy i normalnie jak jeżdżę swoim prywatnym samochodem, no to wiadomo, jest to dużo bardziej odczuwalne. Tutaj nawet mimo tego, tej ogromnej felgi dwudziestocalowej płyniemy sobie po prostu, jakbyśmy jechali jakimś Cadillaciem, a samochód jest naprawdę zwarty, bo nawet w trybie komfortowym mały ruch kierownicą i tak sprawia, że czujemy się dobrze połączeni z kołami. Możemy oczywiście te tryby zmienić. Tryb Efficiency, który właśnie ma być najbardziej ekologiczny, jest tutaj niezbyt dobrze rozwiązany, ponieważ jest wtedy samochód najbardziej zglebiony, minus dwa centymetry względem tego, co mamy normalnie, czyli wszelakie hopki już nas tutaj no, stopują, nie możemy przez nie przejechać komfortowo, bo będziemy tą płaską podłogą e, szorować. A taki tryb przydałby się jednak w mieście, ponieważ też chcemy w takim mieście, w którym się poruszamy najczęściej, tą energię oszczędzać. Zatem mógłby być taki tutaj tryb, w którym możemy sobie to sami wybierać i zobaczymy, czy w indywidualnym, w indywidualnym trybie będzie to możliwe. Możemy go sobie edytować. No i na przykład wybrać sobie napęd, czyli na przykład efektywny, zawieszenie weźmiemy sobie komfortowe, o i profil dźwięku sportowy, a weźmiemy sobie subtelny. Czy coś nam się teraz zmieniło?
Ok, stopuje nas aktualnie światło czerwone, także zobaczymy to za chwilę. Ale co dalej, jeśli chodzi o widoczność w tym samochodzie, bo to też może być ciekawe, jest to Gran Turismo, czyli samochód, który ma być przystosowany na długie trasy. No i właśnie, pytanie, czy te długie trasy są tutaj naprawdę realne, ale z tego, co widzę teraz, wydaje mi się, że nawet tak, bo zużycie w mieście teraz pokazuje mi dwadzieścia dziewięć, a przed chwilą przypominam, że sobie mocno przyspieszyliśmy, także jadąc spokojnie można to osiągnąć i też na zegarach widzę, że maksymalna prędkość, którą w tym trybie efektywnym mogę pojechać maksymalnie sto czterdzieści kilometrów na godzinę, później jest to już zablokowane albo muszę przełączyć się na inny tryb jazdy. No ale wracając do tej widoczności, szyby są dosyć małe ze względu na tą sylwetkę, która mocno upada ku dołowi. Z tyłu nie widzę praktycznie nic przez tą małą szybkę, ale oczywiście mam system kamer trzysta sześćdziesiąt, które wspomagają tą widoczność czy parkowanie, bo też parkowanie tym samochodem w mieście nie jest najłatwiejsze i trzeba uważać na jego wymiary. No ale oczywiście jak już sobie dokupimy tą oś skrętną, no to mamy cztery koła skrętne, które w znacznym stopniu ułatwiają tutaj właśnie zawracanie czy różnego rodzaju manewry na parkingach. A propos tej rekuperacji, tak jak już wspomnieliśmy sobie wcześniej, regulują się oczywiście manetkami z kierownicy, ale ta rekuperacja tutaj nie jest bardzo silna, nie jest bardzo mocno odczuwalna. Ten samochód jest bardziej nastawiony na rekuperację przez pedał hamulca. Też jak tutaj właśnie rozmawiałem przed sekundą z przedstawicielem firmy Audi, który mi powiedział, że ten samochód właśnie ma być taki połączeniem takiego właśnie, e, połączeniem z kierowcą, że to my mamy mieć pełną kontrolę nad tym samochodem, że ten, to auto nie robi nic za nas, tylko my tutaj e, nadajemy temu wszystkiemu tor i, i to my tutaj dowodzimy. Jest to na pewno jakaś e, tutaj filozofia, ciekawa nawet, e, aczkolwiek wydaje mi się, że też e, jeśli ktoś jest już przyzwyczajony do tej dużej rekuperacji z innych samochodów elektrycznych, to na pewno na sam początek będzie dla niego dosyć duże zdziwienie. Czy to dobre, czy to złe? Myślę, że to jest kwestia indywidualna. Ważne, żeby po prostu tej energii jak najwięcej odzyskać. No ale generalnie teraz, jak sobie spojrzymy na zużycie energii, pokazuje nam trzydzieści kilowatogodzin na sto kilometrów. Jest to trochę więcej niż można by się było spodziewać, ale też umówmy się, temperatury obecne nie są sprzyjające do dobrych wyników, więc myślę, że ten zasięg pięciuset kilometrów byłby osiągalny w inny dzień. No niestety taka jest to już przypadłość elektryków, że po prostu wszystko ma na to wpływ. Czy naciśniemy pedał gazu mocniej, czy będziemy więcej rekuperacji używać, czy będziemy dużo klimatyzacji używać, czy może właśnie podgrzewać ten samochód. To wszystko już ma wpływ na to zużycie. Także i tak myślę, że ten zasięg czterystu kilometrów w tym aucie jest do zrobienia.
Na pewno po mieście poruszamy się bardzo komfortowo. Zwracamy oczywiście uwagę. Teraz przerzucimy sobie na tryb Dynamic. Kierownica chodzi już minimalnie ciężej. No i gaz w podłogę. No i siedemdziesiąt na godzinę. Momentalnie. cztery i jeden do setki. Także ten samochód no jest oczywiście elektrykiem, moment dostępny od zera. Także to jest coś, co myślę dla wielu sceptyków motoryzacji elektrycznej jest czymś, czego obok przejść nie mogą obojętnie, bo po prostu no to jest coś, co oczywiście budzi uśmiech. Nie ma może ryku V osiem, tak jak to powinno być w takim samochodzie, ale to przyspieszenie, które wbija w fotel dosłownie w sekundę, jest czymś niesamowitym i czymś, czym zachwyca się, myślę, każdy, kto spróbuje chociaż takiej właśnie motoryzacji elektrycznej. Fajnie byłoby taki samochód właśnie zabrać też na tor, bo ten samochód również był pod to opracowany, żeby jak najszybciej te zakręty pokonywać. Nie jest to tylko i wyłącznie samochód długodystansowy, długozasięgowy czy właśnie miejski elektryk. Jest to auto, które jest połączeniem sportu, trochę takie właśnie R osiem w połączeniu z takim R S siedem, które ma być takim właśnie autem Gran Turismo na te długie rodzinne podróże, ale też właśnie ma dawać ten fun, frajdę z jazdy sportowej. Audi e-tron G T to naprawdę dostojna limuzyna dla wykwintnego klienta, który wie, czego chce, może sobie na taki pozwolić, w sumie bardziej dla fanu niż do takiego codziennego użytkowania, bo wiadomo, użytkowanie elektryka na co dzień wymaga pewnych poświęceń, ale też przygotowania takiego choćby, żeby mieć właśnie gdzie go ładować. Niemniej jednak uważam, że to jest bardzo dobry samochód i naprawdę jeden z lepszych elektryków obecnie dostępnych na rynku. Myślę, że obok Porsche Taycana to naprawdę rasowy konkurent dla innych marek, choćby właśnie Mercedesa. Czy powinniście ten samochód omijać szerokim łukiem, dodać do swojej listy zakupowej, czy może od razu pójść do salonu i kupić? Uważam, że na pewno powinniście go rozważyć, jeśli poszukujecie właśnie auta elektrycznego i do miasta, i na trasę. Nada on się tutaj dobrze. To było Pajka Prowadzi, ja jestem Jakub Pajka i zachęcam Was oczywiście do subskrybowania, lajkowania i dajcie znać w komentarzu, co Wam się podobało i co powinniśmy nagrać kolejnego. Do zobaczenia.